Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejną środę, czyli po prostu w odcinku kolejnym z aktualizacji. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. No dobra, dzisiaj mamy osiemnasty styczeń, e, miała miejsce aktualizacja i za chwilkę Wam o niej opowiem, ale najpierw tutaj macie moich pięciu ostatnich subskrybentów, bardzo wam wszystkim, bardzo wam wszystkim dziękuję, oczywiście kocham moich widzów całym moim serduszkiem. E, również zapraszam Was na mój serwer na Discordzie Arabelki, do którego link jest w opisie każdego filmu i na wszystkie moje media, takie jak y, Facebook, Instagram czy TikTok. Co do aktualizacji, oczywiście znów sobie wszystko w szkółce na przerwach wypisałam na karteczce, co tutaj w dzisiejszej aktualizacji się dzieje. Otóż mamy sześć nowych umaszczeń koni e, i zaraz Wam przeczytam, jakie to są i po ile kosztują i gdzie je znajdziemy. Oczywiście wszystko sobie obejrzymy za chwilkę. E, dwa nowe American Paint Horse e, kosztują po osiemset pięćdziesiąt Starcoins i znajdziemy je na ranchu Starshine. Następnie dwa nowe Tennessee Walkery są po dziewięćset pięćdziesiąt Starcoins i są również na ranchu Starshine. E, mamy również nowego konika belgijskiego za osiemset pięćdziesiąt Starcoins w centrum jeździeckim Srebrnej Polany i konika fińskiego też za osiemset pięćdziesiąt e, w Jodłowym Gaju. E, obejrzymy je sobie niedługo. E, druga rzecz to jest kąsek fabularny. E, aby mieć do niego dostęp, musimy mieć e, wykupione, jakby musimy mieć kupionego Star Ridera oraz e, ukończyć wszystkie te fabularne questy, które były do tej pory. E, start e, tutaj jest w zapomnianych, na zapomnianych polach, gdzie właśnie się znajdujemy. E, no i tutaj chodzi o to, tak było napisane w aktualizacji, że by roślina zaczęła rosnąć, trzeba raz w tygodniu się nią zająć przez cztery tygodnie, dlatego tutaj chyba wydaje mi się, że to będzie reputacja czy coś takiego. Za chwilkę się o tym przekonamy, bo już za chwilkę powiem Wam, w jakiej kolejności je sobie zrobimy. E, I jeszcze z takich newsów to są dostępne ankiety. Ankiety chyba do odnośnie mistrzostw. E, natomiast one są tylko na angielskich serwerach, z tego co zrozumiałam. Mogłam źle zrozumieć. E, jeżeli źle, źle zrozumiałam, no to zaraz sobie zobaczymy po prostu. E, znaczy nie, wydaje mi się, że tylko na angielskich serwerach, bo pisali, że tylko dla okrojonej e, liczby graczy, bo nigdy ankiet nie było i w ogóle. No ale myślę, że fajne ze strony S S O, że wprowadzili takie ankiety. E, I co za tydzień to będą zadanka z tym dziennikiem jorwickim, ja się bardzo nie mogę doczekać. <laughs> Okej. Koniki sobie obejrzymy w drugiej kolejności. Najpierw zajmiemy się tym kąskiem fabularnym, bo będzie tak bardziej, yy, myślę, yy, przejrzyście w tym filmie. I podjeżdżamy sobie do Lindy tutaj. A, nie możesz tego podjąć, nie możesz podjąć tego zadania będąc w siodle. Dobra, to zsiadamy.
Okej. I znowu tu jesteśmy. Możesz się już zająć małym opiekunem życia? Zajmij się rosnącą sadzonką opiekuna życia. Dobra. Rozprowadzasz popiół wulkaniczny. Aha, i po prostu muszę tak tutaj sobie pobiegać i to zrobić, okej. Dobra. W ogóle, kochani, ja nie wiem, czy zauważyliście, ale no w ostatnim czasie pojawiły się dwa nowe filmy na kanale, które nie były aktualizacją. E, więc jestem z siebie dumna. E, szczerze mówiąc, wolę się opiekować sadzonką, niż stawiać czoła mrocznym miejscom. <laughs> A tu jakieś zawody? Nie, <laughs> czasami fajnie odpocząć. Na dziś chyba wystarczy. Arabella, spotkamy się tutaj niedługo i nie przestawaj zaj- zajmować się sadzonką. A tam w ogóle chyba ktoś mnie poznał. Patrzcie, patrzcie, wyrośnie, urośnie lekko. Trochę urosła. O, a tutaj coś się jeszcze dzieje. O, okej. To dobry znak. To bardzo dobry znak. Już? Czy jeszcze dalej? Okej. Yy, aha. Czyli co? W sumie to nie wiem. Mam zaproszenie do grona znajomych. Zaraz tutaj ktoś mnie poznał. Odpiszę, hejka. Słuchajcie, jeszcze tutaj patrzę na znajome, na znajomych, na z... <laughs> Jezus Maria, na znajomych. E, I Albertina Steel Luck mi napisała: hej, chciałabym ci podziękować, że jesteś dla nas otwarta, że Arabelki to taka zgrana ekipa i przede wszystkim, że jesteś naprawdę, że jesteś naprawdę, dziękuję. Bardzo mi miło, dziękuję. E, dobra, no to teraz słuchajcie, e, jak już tutaj e, <laughs> po rozmowie z fanami, udamy się teraz do e, na Rancho Starshine i tam mamy cztery koniki do obejrzenia, dwa American Paint i dwa Tennessee Walker. E, one są po... Nie, w sumie wszystkie konie są po osiemset pięćdziesiąt oprócz Tennessee Walker. I ja szczerze mówiąc nie wiem, które kupię, aczkolwiek nie chciałabym zbyt wiele pieniędzy tutaj dzisiaj wydawać, bo yy, chciałabym sobie troszeczkę oszczędzić i raczej kupię jednego konia, ale na pewno nie Tennessee Walker, bo po pierwsze, te konie mi się niezbyt podobają, jeżeli ma być szczera, a po drugie są drogie i jakby sorry, nie. <laughs> Otóż jesteśmy. E, tam nawet Albertina stała, okej. Okay. Um, dobra. Gdzież są te nowe koniki? Tutaj chyba te dwa nowe. Muszę wejść sobie w ogóle na tą, na tą grafikę na stronie sobie i zobaczyć, które są te nowe. Tak, to są te dwa. Jeden wygląda w ten oto sposób i jest bardzo ładny, a drugi jest taki czarny. Okej. Okay. Ja wyboru dokonam, jak już wszystkie zakupię. Znaczy, w sensie, jak już wszystkie obejrzę. E, I jeszcze dwa Tennessee Walker.
To są chyba te dwa, tak? Tak, ten. On mi się szczerze mówiąc nie podoba. I ten, który według mnie wygląda troszeczkę podobnie do Haemolin. Nie wiem, dajcie znać, co wy uważacie o tym. Eee, I jedziemy sobie dalej. Eee, teraz... Y, aha, w Jodłowym Gaju to sobie pojedziemy na pieszo. Dobra, i jesteśmy na miejscu. Ja pamiętam, jak ten Pasowino wygląda, bo yy, uwielbiam go, bo jest przepiękny. O, tutaj stoi, tutaj stoi. No, wygląda naprawdę super, aczkolwiek nie wiem, czy go kupię. Em, bo tak w sumie jednak nie wiem, czy mi się podoba. <laughs> Tak teraz na niego patrzę i taki jednak jest średni, jak na moje gusta. E, teraz musimy się udać do Centrum Jeździeckiego Srebrnej Polany, obejrzeć konika belgijskiego. Dobrze. E, ja maksymalnie stąd chcę kupić jednego konia, czy więcej raczej wątpię. Em, gdzie to jest? Dwór Srebrnej Polany. Okej, no to jedziemy i zobaczymy tego belgijskiego konika, aczkolwiek no jak on mi się nie spodoba, to wrócę do któregoś z tych American Paint, bo one były ładne, aczkolwiek to zobaczymy, co z tym belgijskim. Tutaj jest bodajże, bo takiego <laughs> widziałam na grafice. I muszę wam powiedzieć, że jest naprawdę piękny. Naprawdę jest piękny. I właśnie jego sobie kupimy. W ogóle konie belgijskie to są dla mnie, to jest dla mnie totalny sztos. Uważam, że są przepiękne. I niech się nazywa Lili. I pięknie wygląda. <laughs> Bardzo mi się podoba. Niech będzie klacz, młoda. Nie, nieśmiertelna. I sobie kupimy tego konika. E, dobra. Wyślij do stajni. No dobra. E, I to by było na tyle. E, tak, <laughs> dokładnie, kochani. E, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. E, no i mi przesunęło kamerę. <laughs> Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Dzisiejsza aktualizacja nie była jakaś bardzo długa, ale uważam, że e, no spoko, bo te nowe konie, e, też wiecie, nowe konie w S S O, <laughs> kogo to dziwi. E, dobra. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Dajcie znać, którego konia wykupiliście lub które konie wykupiliście. I do usłyszenia. Pa!
I run away. I make you cry when I run away. You take me back, yes, I wanna stay.